Gdyby tak tylko udało się, poślubiłbym swoją gitarę i nie opuściłbym już jej na krok.
Ja nie umiem tak
Co dzień przeżywał wspaniały muzyczny show. Od dawna już wiadomo, że
Serio?
Poślubiłbym swoją gitarę.
Daleko. Tak?
I want to go there a lot. I'm going on all of these rides, but except this.
Tak?
But this is
Tu będziecie chcieli? Czy tu do góry?
I think I'm tall enough.
No chyba tak, tu chyba tak.
Mama,
Witamy serdecznie.
Hello.
Dzisiaj jest 20 maj i w moim mieście, w naszym mieście są dni świąteczne, czyli Dni Sulechowa naszego miasta. Byliśmy wcześniej w południe, przed południem.
I think you're rabbit bunny.
Zostaw ją. I właśnie idziemy znowu.
I'm a little bunny.
Bo były takie początki.
What do you call those bunny ears? I call them butty.
Był pokaz samochodów, jak i również motocykli. A teraz idziemy zobaczyć na występy. Już jest tak chyba szósta, więc trochę czasu nam to zajęło, zanim się wybraliśmy znowu.
I'm a bunny, bunny, bunny. I'm a bunny.
Wait, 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 wait.
I'm a bunny.
Tak, you are bunny.
You said it's today, but you never edit the video.
Courage,
Tak, no dzisiaj jest 20, ale to nie będzie dzisiaj filmu tego, tylko gdzieś koło czerwca.
I got a crystal. I got a real crystal.
No i znalazłaś kamyczek, tak? U cioci? Czy gdzie?
Uh-uh. When you were at the football When I was next to those rocks, and then I found this.
Aha, no. Tak, znalazłaś na placu wspinaczkowym, tak?
And so I'm keeping this little crystal forever.
Tak, tutaj teraz dużo się zmieniło po tym, jak
It's red and white.
Take this one.
wyjechałam. Dużo rzeczy jest fajnych.
That's rock.
To tak, idziemy właśnie zobaczyć na występy, na karuzelę, które też
And I'm going to go on a yellow thing where it's going to hit like up and then down.
pokazałam. Tak.
When you have to jump and when you have to duck.
I co robimy teraz?
I'm not going to move my head.
Tak, idziemy na występy.
Yes, it's
Wieczorem będzie główna atrakcja, główny artysta Stachurski.
going to be so much fun.
Więc lecimy. Bo tam siostra już gdzieś czeka.
Love, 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 love.
Tak? Ciocia czeka?
I miss Toby.
Tak, Tobi w domu.
Harry Maguire.
Piesek. A nie bierzemy na takie imprezy psa, nie?
I like sausage.
Dobra. Trochę wieje, to nie wiem, czy będzie mnie dobrze słuchać, więc...
Yes.
Super, tak?
When I jump, it's so high.
Super, super, biegaj!
Twoja fasadowa męskość, mowa pełna kłamstw. Wszystko sprawia, że z łatwością można wyczuć strach. Twoja fasadowa męskość, mowa pełna kłamstw.
Jesteście gotowi? W górę! Wszyscy ogień! Witaj, moja iskierko, me serduszko ukochane. To jest najpiękniejszy widok, jaki pragnę widzieć ranem. Jesteś alfą i omegą, moim kobiecości wzorem, jesteś mym pragnieniem szczęścia, mega idealnym tworem. Tyś mą wodą na pustyni, która daje moc i wiarę, tyś miłością mego życia, moje słońce ukochane. Pastereczką dzień codzienny, damą w każdy dzień odświętny, ty prowadzisz mnie do raju. Chociaż czuję, że to ja!
Będzie relaksowo, będzie odlotowo. Dziś jestem z tobą, tak pragnę twoich ust. Czuję się jak nic. Nie chcę dzisiaj być bez ciebie. Gdy nadejdzie świt, naszych imion w sercu nie zobaczysz już. Dziękuję bardzo. Siostry i bracia, w 1994 roku ni stąd, ni zowąd na polskiej scenie muzyki rozrywkowej pojawił się wykonawca wszechczasów. Ja ci dam, Zenek. Jacek Stachurski! I takim niech pozostanie w waszych sercach do końca. Niech moja moc, siła, potęga i energia będą z wami zawsze i wszędzie. Uczyńcie nam tą radość i przyjemność. Znajdźcie odrobinę miejsca w waszych sercach dla tej muzyki. Niech wam towarzyszy w życiu, w najważniejszych momentach. I niech wam Bóg błogosławi, tak jak błogosławi nam przez ten cały czas, kiedy jesteśmy na scenie. Moi drodzy, na moją komendę, cały ten sektor, wszyscy, w górę! Hej! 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 Jak okiem sięgnąć, wszystkie dłonie uniesione wysoko do nieba. Żartowałem, to już nie są te czasy. To już nie są te czasy, ale piosenki zostały. Kto zna słowa tej piosenki, niech zaśpiewa razem ze mną. Znasz? Znasz, bo ja nie. Dzięki ci, kochanie, za twe serce i urok twój. Dzięki, że codziennie przy mnie stoisz. Jesteście razem? Jak anioł stróż, już nie? Dziś się nie ma, kogoś mi brak. Czuję pustkę i żal, dlatego i cały Sulechów, wszyscy w górę! I kto zna? Muszę cię zatrzymać, muszę ci powiedzieć, jak wiele ty i Twoje słowa znaczą dla mnie skarbem, choć wiem, że nie przystoi, lecz tu tak bardzo boli. Więc nie mów mi, że świat to tylko głupi, prosty żart.
To ja, ten niepokorny. Nikt nie wie, co we mnie tkwi. Ten sam, choć niepodobny. Kochanie, proszę, wybacz mi. A nad sobą mam jej
Loki, moja droga, gdzie masz loki? Gdzie masz loki? Miałaś dzisiaj mieć. Przypadek? Nie sądzę.
Ofiaruję. Jeżeli możesz, to kochaj, kochaj mnie. Jeżeli możesz, to pragnij, pragnij mnie. Dzisiaj dla ciebie skoczyłbym w ogień. Jutro na pewno zapomnę.
Siebie nie.
Też jutro będę czuł.
I razem.
Wybacz mi, już wiem, nie potrafię dłużej żyć bez ciebie. Wybacz mi, już wiem, nie potrafię tak już żyć. Mija czas i Bóg wie, czy też jutro będę obok ciebie, aby znów wytrzeć łzy.
I teraz my.
Gdy zapłaczesz.
Co dzień, gdy serce moje
czule całujesz,
co noc, gdy słyszę, jak płaczesz obok gdzieś. Kto nam odpowie dziś? Otoczony dzisiaj waszym murem, jednak pragnę, jednak czuję. Mam swój honor i swój świat i marzenia, tak jak wy, w które wierzę. Dzisiaj miałem trzy marzenia i one się spełniają. Jesteśmy z wami. Możemy zobaczyć wasze uśmiechnięte i radosne twarze. I z każdym z was dzisiaj możemy, jak się da, napić się, zrobić zdjęcie, zaśpiewać.
Dobra, idziemy tam.
Dawaj! Come. Because you enjoy.
Jeszcze raz dziękujemy bardzo!
A tu, ej, widzę cię, stój! You want to go there? You can go again.
Oczywiście to dopiero początek. Parę chwil mamy. A więc
Muzyki czas.
Tańcz, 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 kiedy inni tańczą. I pij, pij, pij.
Z pomarańczą i skacz, skacz, skacz,
kiedy inni skaczą.
I patrz się tak, niech wszyscy się patrzą. Tańcz, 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 kiedy inni tańczą. I pij, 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 tylko z pomarańczą. I skacz, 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 kiedy
Ale nam pogoda dopisała. Zresztą jak zawsze w Sulechowie. Niech tańczą!
Choć nam będzie siebie brak, choć poznamy ciszy smak, nie cofnie czasu nikt, gdy w oczy nie zdążysz mnie.
A więc jeszcze raz!
Zatańczysz ze mną jeszcze raz,
Ostatni raz.
Nim skończy się ten bal nadziei, zapisz się w nas i zgaśnie w nas, jak niepotrzebna łza. Zatańczysz
Ze mną jeszcze raz!
Ostatni raz, nim skończy się ten